Uwaga! Film jest parodią i powstał wyłącznie w celach humorystycznych.
Donald Tusk odwiedza szpital psychiatryczny, by zobaczyć, jak wygląda opieka nad pacjentami. Przechadzając się po korytarzach, pyta jednego z pacjentów.
Witam pana, czy pan wie, kim jestem?
Pacjent patrzy na niego uważnie i mówi:
Nie mam pojęcia, ale tam w recepcji na pewno panu powiedzą.
Tusk, lekko zbity z tropu, kontynuuje wizytę. Wchodzi do kolejnej sali, a tam pacjent na jego widok staje na baczność i salutuje.
O, widzę, że pan mnie rozpoznał.
Mówi zadowolony Tusk.
Oczywiście, panie dowódco Piłsudski!
Odpowiada pacjent. Tusk już całkowicie zmieszany zwraca się do dyrektora szpitala.
Panie dyrektorze, macie tu jakiegoś normalnego pacjenta, który powie mi, kim naprawdę jestem?
Dyrektor kiwa głową i prowadzi go do sali, gdzie siedzi spokojny, elegancko ubrany człowiek. Tusk pyta go z nadzieją.
Proszę pana, czy wie pan, kim jestem?
Pacjent patrzy uważnie, poprawia okulary i odpowiada spokojnym, inteligentnym głosem.
Oczywiście pan jest Donald Tusk, premier Polski, obecny lider koalicji.
Tusk odetchnął z ulgą i pyta.
Cudownie, a skąd pan mnie tak dobrze zna?
Pacjent wzdycha głęboko, spogląda na Tuska i mówi:
Bo przez pana tu siedzę.
Donald Tusk odwiedza szkołę podstawową, żeby porozmawiać z dziećmi o przyszłości Polski. Podchodzi do jednego chłopca i pyta.
A ty, chłopcze, kim chciałbyś być, jak dorośniesz?
Chcę być politykiem, tak jak pan.
Odpowiada dumnie chłopiec. Tusk się uśmiecha i mówi.
No proszę, bardzo ambitnie. A dlaczego akurat politykiem?
Chłopiec bez zastanowienia mówi.
Bo politycy mają fajnie, nic nie muszą robić, a wszyscy ich znają, szanują, dużo zarabiają i mogą obiecywać, co tylko chcą.
Tusk marszczy brwi, trochę urażony i mówi surowo.
Młody człowieku, to wcale tak, tak nie wygląda. Politycy ciężko pracują, zawsze dotrzymują słowa, a czasami nawet poświęcają własne zdrowie dla kraju.
Chłopiec robi wielkie oczy, po czym pyta z przejęciem.
Ojej, przepraszam, to kim pan w takim razie jest?
Donald Tusk wraca późno w nocy do domu. Cicho przekręca klucz w zamku, wchodzi na palcach, buty zdejmuje prawie w locie. Myśli, że uda się przemknąć niezauważony. Na jego nieszczęście usłyszała go żona. Podchodzi i pyta.
No i gdzie ty byłeś do tej pory?
Tusk odchrząkuje, poprawia kołnierz i mówi jak na konferencji prasowej.
Miałem bardzo ważną debatę o przyszłości Polski.
Żona patrzy na niego, mruży oczy i spokojnie rzuca.
Dobrze, to teraz powiedz mi prawdę.
Tusk tylko wzdycha, ręce w kieszeniach, mina zbitego psa.
No dobra, no graliśmy w pokera.
Wiedziałam.
Odpowiada żona z lekkim znudzeniem, po czym dodaje.
Za każdym razem, jak zaczynasz gadać o przyszłości Polski, masz tę samą minę, co wtedy, gdy przegrywasz w karty.
Donald Tusk wchodzi do małego baru gdzieś na zadupiu. Siada przy ladzie, poprawia marynarkę i mówi.
Jedno piwo, proszę.
Barman nalewa, zerka jeszcze raz, mruży oczy i nagle mówi.
Ej, pan to chyba Donald Tusk, nie?
Tusk uśmiecha się skromnie.
Tak, ale proszę bez rozgłosu.
Barman nie może się powstrzymać. Podnosi głos i woła do sali.
Ludzie, patrzcie, kto u nas siedzi. Sam Donald Tusk.
W barze nagle cisza, a potem wrzawa. Ktoś zaczyna klaskać, inni robią zdjęcia, a z końca sali leci.
Donald, daj piwo!
Barman zagaduje z uśmiechem.
Panie Donaldzie, no skoro już pan tu z nami, to może postawi pan wszystkim po piwie, co?
Tusk trochę zaskoczony, ale widzi te wszystkie uśmiechnięte gęby, więc rzuca z udawaną pewnością.
No jasne, czemu nie? Dla wszystkich po jednym.
Ludzie wiwatują, piwo się leje, a Tusk czuje się jak bohater. Po kilku godzinach prosi o rachunek.
Dobra, to ile się należy?
Barman wyciąga paragon tak długi, że można by nim zwinąć całą Polskę. Donald patrzy, blednie i mówi.
Ale ja tyle nie mam.
Barman nawet nie mrugnął, tylko się uśmiechnął i spokojnie mówi.
Spoko, panie Donaldzie, my to sobie dopiszemy do rachunku Polaków, jak pan to zawsze robił.
Donald Tusk przemawia na wielkiej konferencji gospodarczej. Sala pełna ludzi w garniturach, flesze, kamery, tłumaczenia symultaniczne. Mówi pewnym głosem o wzrostach, reformach, sukcesach. W pewnym momencie z końca sali słychać donośny głos.
Panie Donaldzie, pan ciągle mówi, że tyle pan zrobił, a co pan właściwie zrobił dla przeciętnego Kowalskiego?
Zapada krótka cisza. Tusk zatrzymuje się, poprawia mikrofon i mówi.
O, bardzo dobre pytanie. Proszę pana, zapraszam tu na scenę, chętnie wyjaśnię.
Gość zaskoczony, ale podchodzi, przebija się przez tłum, wchodzi na scenę, staje obok Tuska. Tusk spogląda na niego z uśmiechem i spokojnie pyta.
A jak pan się nazywa?
Jan Kowalski.
Odpowiada mężczyzna nieco speszony. Tusk rozgląda się po sali, robi dramatyczną pauzę i z szerokim uśmiechem mówi.
Widzicie państwo? Właśnie dzięki mnie przeciętny Kowalski po raz pierwszy przemawia na Międzynarodowej Konferencji Gospodarczej.
Kaczyński i Tusk poszli na ryby i złowili złotą rybkę. Rybka tradycyjnie powiedziała, że jeśli ją wypuszczą, spełni im trzy życzenia. Kaczyński i Tusk zaczynają na zmianę wymieniać swoje prośby.
Chcę, żeby premier mógł bezkarnie decydować o wszystkich nominacjach w rządzie i mieć większą władzę niż prezydent.
Mówi z uśmiechem Tusk.
Dobrze, od teraz premier będzie miał takie prawo.
Odpowiedziała rybka.
Ja chcę mieć luksusowy pałac, gdzie będę mógł odpoczywać i robić, co tylko zechcę.
Mówi Kaczyński.
Nie ma problemu. Będziesz miał luksusowy pałac z wszelkimi wygodami.
Odpowiedziała rybka i poprosiła Tuska o drugie życzenie.
Chcę, żeby premier miał władzę nad absolutnie wszystkimi mediami w kraju, żeby mógł kontrolować informacje i o wszystkim decydować.
Dobrze, premier będzie miał teraz pełną władzę nad wszystkimi mediami.
Odpowiedziała złota rybka i zapytała Kaczyńskiego o kolejne życzenie.
Chcę flotę limuzyn z kierowcami na każde zawołanie, aby móc poruszać się z pełnym komfortem i elegancją.
Mówi Kaczyński. Złota rybka trochę się dziwi, ale spełnia to życzenie i pyta Tuska o jego ostatnie życzenie.
Chcę, żeby kadencja premiera była dożywotnia, żeby mógł rządzić bez ograniczeń czasowych i martwienia się o kolejne wybory.
Nie ma problemu. Kadencja premiera jest od teraz dożywotnia.
Odpowiada złota rybka, po czym pyta Kaczyńskiego.
A jakie jest twoje ostatnie życzenie?
Kaczyński uśmiecha się szeroko, patrzy na Tuska i mówi:
Chcę być premierem.
Donald Tusk odwiedza wieś, żeby spotkać się z mieszkańcami i porozmawiać o ich problemach. Podchodzi do jednego z rolników i pyta.
Jak tam plony? Czy wszystko idzie zgodnie z planem?
Rolnik wzdycha.
Panie Tusk, susza była, deszczu mało, plony kiepskie.
Tusk zamyślony mówi.
Hmm, a czego wam najbardziej brakuje?
Rolnik bez wahania.
Żeby tak ktoś w końcu porządził uczciwie, dla ludzi.
Tusk uśmiecha się i odpowiada.
Dobrze, zanotuję. A mogę liczyć na wasze głosy w wyborach?
Rolnik patrzy na niego, uśmiecha się i mówi.
Panie Tusk, na deszcz też liczyliśmy.
Donald Tusk odwiedza szkołę podstawową i chce zobaczyć, jak uczą się dzieci. Wchodzi do klasy matematycznej i pyta.
Dzieci, kto z was wie, ile to dwa razy dwa?
Jasiu podnosi rękę i mówi.
Cztery!
Tusk uśmiecha się i mówi.
Bardzo dobrze, chłopcze. A wiesz, ile to dwa razy cztery?
Jasiu odpowiada pewnie.
Osiem!
Tusk jest pod wrażeniem i pyta.
A jak myślisz, ile razy więcej mogę zrobić dla kraju jako premier?
Jasiu patrzy na niego, myśli chwilę i mówi.
Myślę, że zero razy dwa to dalej zero, panie premierze.
Donald Tusk postanowił nauczyć się gotować i zapisał się na kurs, który obiecywał, że nauczy go gotować jak szef kuchni w zaledwie sto dni. Przychodzi na pierwsze zajęcia pełen entuzjazmu.
Dzień dobry. Widzę, że oferujecie kurs, który nauczy mnie gotować jak prawdziwy szef kuchni w sto dni.
Mówi podekscytowany Donald.
Oczywiście, jesteśmy najlepszymi specjalistami w swoim fachu.
Odpowiada kucharz z przekonaniem. Pierwszego dnia uczą Tuska, jak ugotować jajko na twardo. Drugiego dnia, jak posmarować chleb masłem.
Zdziwiony Donek reaguje.
Ale co to ma być? Ja się chciałem nauczyć gotować jak szef kuchni, a nie takie podstawy, które każdy potrafi.
Spokojnie, panie Donaldzie, to tylko wprowadzenie.
Donald, choć lekko zdziwiony, uspokoił się, dowiadując, że to tylko wprowadzenie, a prawdziwe sekrety mistrzów kuchni nadejdą wkrótce. Minęły dni, tygodnie, a potem miesiące, a Donek wciąż poznawał jedynie banalne czynności, typu jak obrać ogórka lub jak nalewać wodę do szklanki. Dziewięćdziesiątego dnia Tusk zaczyna się niecierpliwić, ale wciąż ma nadzieję. Dochodzi setny dzień kursu, a Donald nie nauczył się niczego, co zbliżałoby go do poziomu szefa kuchni. Z niepokojem pyta.
Dlaczego po stu dniach nie umiem niczego, co obiecywaliście? Jak to możliwe, że nic się nie nauczyłem?
Kucharz spogląda na niego, uśmiecha się tajemniczo i odpowiada.
Nasz kurs opiera się na pana taktyce, panie Donaldzie.
Słucham? Jakiej niby taktyce?
Pyta zaskoczony Tusk.
Taktyce stu konkretów.